Ukrywasz wiarę swą, wszystko to, co masz w deszczu łez. Odwagi dość masz na pewno, bo każdy w sobie ma siłę, która trwa. Wystarczy dzień.
Znajdujemy się przed salą widowiskową w Babicach na 32. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A z nami wolontariuszki, panie Julia Obetkał oraz Aleksandra Frączyk. Witam serdecznie.
Witamy.
Witamy.
Czy dzisiaj udało Wam się zebrać sporo pieniążków?
Tak, udało nam się zebrać sporo pieniędzy. Dostawaliśmy bardzo dużo banknotów, monet, jak widać zresztą.
No, dokładnie.
Prawie pełne puszki.
A dlaczego zostałyście wolontariuszem WOŚP?
Chciałyśmy zrobić jakiś dobry uczynek, pomóc potrzebującym.
A potem jest taka satysfakcja, że się jednak pomogło.
Tak.
W Waszej ocenie, jak oceniacie, czy Polacy nadal chętnie wspierają tą piękną inicjatywę?
Tak, wspierają. Ludzie się uśmiechają, życzą nam miłego dnia, dają banknoty i są ogólnie bardzo mili.
Dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że Wasze puszki będą pełne.
My też dziękujemy, tak.
Dziękujemy bardzo.
Jeszcze jeden. Szczerze.